Hej siemanko, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jest to już 32 odcinek bodajże z testera modów, jakiego farminga, co ja gadam? Tak, jest to odcinek z testera modów. W dzisiejszym odcinku będziemy testowali myjkę wysokociśnieniową, ciśnieniową, jakoś tak. Jest to po prostu będzie myjka do mycia właśnie naszych pojazdów różnych. Już jeden odcinek się pojawił właśnie z tego, jak se myję moje maszyny we farmingu na mojej głównej serii, ale w dzisiejszym odcinku będziemy testowali inną myjkę i w dodatku z tą myjką będziemy jeszcze mieli taki pojazd, który będziemy mogli transportować, więc nie będziemy musieli tej myjki po prostu kłaść w jednym miejscu. Będziemy mogli ją sobie przenosić, co naprawdę jest fajną rzeczą. No i w sumie tyle. Jest to 32 odcinek. Fajnie byście zostawili lajka, dzwoneczek, subskrypcję, mi to pomoże, a wam to po prostu długo nie zajmie, bo jest trochę gorzej z aktywnością i bardzo o to bym poprosił was. Z góry chciałem przeprosić was, bo może być tak też, że mogę być trochę naświetlony, ale mam nadzieję, że tak nie jest i dobrze mi widzicie. Trochę krzesło może mi skrzypać, ale to tak jak zwykle, czasami tak jest. No i w sumie tyle. Tak, przejdziemy właśnie do tego modu i jest właśnie 32 odcinek, tak jak właśnie wam powiedziałem już trzeci raz z rzędu, ale jeszcze muszę wam powiedzieć tak, że po prostu wydaje mi się, że ta seria nie będzie jeszcze tak długo trwała, wydaje mi się, że tak do 35 odcinka i później po prostu skończymy ją i zajmiemy się czymś innym, ponieważ jakby nie widzę w niej dużej przyszłości i po prostu może kiedyś do niej powrócę, ale na razie właśnie nie chcę i może powrócę w następnym farmingu 22. I tak właśnie się zastanawiam, czy nie podciągnąć tej serii po prostu do 40 odcinka i to w sumie będzie tyle, więc tak może być czasami, ale to jeszcze sobie zobaczymy. Ale teraz właśnie gadamy sobie o tym modzie. Jest właśnie ten myjka wysokociśnieniowa. Tu jest napisane po angielsku, więc no, możecie napisać, że to jest Stihl Brand High Pressure, czyli wysokociśnieniowy myjka do mycia, washer to jest chyba myć, którą możesz umyć cokolwiek chcesz, wherever i gdziekolwiek chcesz, cokolwiek i gdziekolwiek chcesz i możesz ją transportować na palecie, więc to po prostu to, co wolisz, to robisz po prostu nią. Dobra, i teraz tak, jest to Stihl, od Stihla, model Stihl Rep 581+, cena to jest 1550 euro i cena na dzień to jest 5 euro, czyli to w sumie nie jest tak dużo. No i jest napisane, że bo macie ogólnie dwie myjki, tą i tą, którą będziecie chcieli, to sobie kupicie, cena to jest tylko 350 euro. No. Gra to jest Farming 19, producentem jest Stihl, kategoria paczka i autorem jest Black Sheep Modding. O, dziwne, bo zawsze jest Lizard, co jest dziwne. Teraz w sumie. Rozmiar to jest 8 MB, wersja 1.0, data wydania jest to 15 kwiecień? Nie. Co ja mówię, Boże.
15 czerwiec, czyli tak jakby już ten mod jest nowiutki, który powstał dzisiaj, bo ja ogólnie odcinek nagrywam we wtorek, czyli mod jest dzisiaj powstały. Platforma jest to PC, Mac, PS4 bądź Xbox One. O, ale się nagadałem. Dobra, i tu mamy kilka zdjęć. Tu jest pierwsze zdjęcie, otóż wygląda tak. Nie jest to w sumie jakoś nic takiego bardzo ciekawego, ale Stihl, bardzo fajna firma, marka. Jest to właśnie na takich paletach, czyli to można po prostu tu włożyć widły i transportować to. To też jest super rzeczą, że tak można. Mamy nawet wózek jakiś, mega fajnie. I tu kolejny. I to właśnie tak wygląda z pierwszej perspektywy ta myjka właśnie, więc to jakby jest spoko. No i to chyba tak najbardziej, bo jakby nie widzę większej przyszłości właśnie w tym sensie, oprócz mycia jakby nic nie zrobimy, więc no. Więc słuchaj, to jest tyle w tym takim wejściu do tego testera modów. Widzimy się już w grze. Pokażę wam, jak to ogólnie wygląda, jak to działa i jak to możecie wykorzystać. Więc zapraszam was do gry, moi drodzy. Ja już, moi drodzy, jestem w grze, więc mogę sobie już zakupić tą myjkę wysokociśnieniową. Również chciałbym wam powiedzieć, że nagrywam pierwszą część odcinka trochę szybciej i to nagrywam trochę później. Więc może być czasami tak, że może mnie trochę gorzej widać, albo jakieś gorsze naświetlenie być, więc za to przepraszam, ponieważ nie mam na to w sumie wpływu, a jakiegoś tam mega sprzętu nie mam, żeby jakoś mnie oświetlić i w ogóle, więc po prostu tą część dogram właśnie w taki sposób. Mam nadzieję, że i tak zostaniecie i obejrzycie do końca, bo staram się, żeby to jak najlepiej wyglądało. Więc już sobie przechodzimy ładnie do zakupu tego, co chcemy kupić. Jest to otóż właśnie ta myjka wysokociśnieniowa. Czekajcie, w którym ona miejscu może być w ogóle? Nie wiem, tutaj na pewno nie będzie. Jest otóż tutaj, jak widzimy. Ładna taka, ale fajna jest, mi się podoba w sumie. Bo tu mamy tą zwykłą, ona 4500 kosztuje, więc jest naprawdę droga. A tu mamy tą tańszą, co za pomocą tej maszyny możesz wyczyścić brudne pojazdy i narzędzia. You can place this pressure washer anywhere you want to and transport it to... Aha, dobra, to piszę to samo, że po prostu możemy wyczyścić wszystko i wszędzie chyba. I to w sumie potrzebuje transport, bo to się zabiera tak jak zwykłą paletę. Czyli tu się po prostu wkłada te widły i to się zabiera. Tak. Sprawdzamy sobie właśnie, jak to wygląda. Aha, moi drodzy, bo ja myślałem w ogóle, że to ma... Że to ma jeszcze cenę jakąś, w sensie, że tam było napisane, że jedno kosztuje 1500, a jedno 1200. Ja sobie jeszcze gdzieś sprawdzę, czy może jest właśnie takie samo, bo to jest dziwne, że po prostu to kosztuje tyle, a było napisane ewidentnie, że 1200 i 1500, więc powinno być jeszcze jedno, ale nie mogę to znaleźć w ogóle. Więc wydaje mi się, że chyba tylko ta jedna myjka jest.
Więc okej. Okidoki. Więc ja po prostu sobie tą myjkę tutaj zakupię, bo wydaje mi się, że właśnie innej nie ma. Czekajcie, to jest ta. Dobra. Niech będzie tu. W sumie już ładnie wygląda. Nie jest jakaś mega brzydka, moim zdaniem jest spoko. I teraz tak, czy ja tutaj gdzieś mam jakiś ładowacz czołowy? W sensie, czy ja tu mam jakiś traktor z ładowaczem czołowym gdzieś tutaj blisko? Aha, tu jest, w tej mojej szopce jest to, aha, ty nie masz ładowacza niestety, ty też, ty też. O, ty masz ładowacz. Jesteś nawet blisko, to sobie tobą podjadę tutaj tym Fendtem Vario. Naprawdę spoczko. I teraz, i w sumie pokażę wam właśnie, jak to działa głównie. I w sumie tyle będzie w tym odcinku. Również chciałem was prosić o zostawienie lajka, czas subskrypcji i dzwoneczka, bo mi to pomoże, a wam po prostu długo nie zajmie. W sumie możecie napisać w komentarzu, jakie, nie wiem, czy oglądacie euro. O, po teraz jest euro w sumie, więc fajnie byście napisali. I ta właśnie, jak wam wspominałem w pierwszej części tego odcinka, wydaje mi się, że będę niedługo kończył tą serię z tego całego testera modów, bo wydaje mi się, że jakoś nie ma dużo sensu to przedłużać, a wydaje mi się, że teraz bym sobie zrobił jakąś pauzę, żeby po prostu była na nowy sezon, znaczy na nowy ten, żeby tester modów mógł się pojawiać właśnie po prostu na nowego farminga, czyli 2.22, Farming 2020, Farming 22, o. Tak będzie lepiej brzmiało. Czekajcie, tu sobie ładnie podjadę. A nie, trzeba jeszcze niżej. Nie, po prostu trzeba trafić, a ja nie umiem trafić. Ja to z tym maślakiem wam powiem, czekajcie. Czyli to trzeba ładnie trafić, dobra. Wiecie co, ja mam po prostu za szerokie widły i jakby... Boże, no po prostu nie uda mi się tego wziąć. Wielkie sorki, ale nie uda mi się to wziąć, a innych wideł chyba nie mam możliwości zakupienia, więc po prostu ja to nie będę wam jakby przenosił, ale na pewno tak się da, jak macie inne widły, bo ja mam jakieś, czekaj, ja mam jakieś takie inne widły i niestety ja nie mogę w nich w sensie wziąć to, ja mam ze stola, więc jakbyście mieli z jakiejś innej firmy, to naprawdę możecie spróbować i serio wam powiem, że to się da przenieść, bo jak widziałem właśnie na filmikach niektórych. Dobra, przedmiot jest za ciężki, czyli to nie możemy niestety wziąć, ale ogólnie ładnie wygląda ta myjka. Mi się podoba. Po prostu zabieram sobie R i ona jest włączona już. Jestem ciekawy, jaką ma długość.
Czyli jest po prostu mega długa i po prostu nie możemy przejść dalej, co jest dziwne, że po prostu to nas blokuje, jakby lepiej jakby byśmy mogli iść dalej i po prostu nie pstrykać tak daleko, ale w sumie no niech wam tak będzie. Czy możemy to? To możemy też w sumie. Aktywuj narzędzie. Aha, to po prostu to narzędzie. Wszystko spoczko i sobie teraz sprawdzimy, jak to... Nie, bo to w ogóle nie jest brudne, co to ma być? A, jest za daleko. Ale ogólnie to działa, mnie się tak wydaje. O, tu jest brudny, widzicie? Ej, ja składam reklamację, bo to w ogóle nie działa. No, jak możecie zauważyć, patrzcie, są brudne koła, co nie? Robię tak i to nie działa. What the fuck? Nie, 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 a jednak nie, patrzcie. Trzeba trochę dłużej zrobić. Działa, więc naprawdę spoczko, że działa i że nas jakoś nie okłamali w jakiś sposób, że na przykład napisali, o, najlepsza maszyna do czyszczenia aut i do wszystkiego, i do maszyn. A jak widzimy, jest ładnie i wszystko ładnie działa. Innych opcji nie ma w sumie właśnie teraz, tylko możemy kliknąć R i tyle, co w sumie nie jest jakimś... Na myjkę ciśnieniową to i tak jest fajnie. Fajnie, że po prostu też możemy słyszeć takie dźwięki, co są też spoczko właśnie. No i w sumie tu to, co to miałem ocenić i testować w tym odcinku, to testowałem. Możecie sobie tu po prostu spróbować te widły tu włożyć i to wszystko będzie ładnie działać. Jakby jeśli nie będzie działać, to napiszcie mi w komentarzu, ja to jakoś rozwiążę, ale wydaje mi się, że powinno na pewno działać, bo czy to jest takie szerokie, no to przecież musi tu działać, a po prostu te moje widły są trochę za szerokie, a jakbyście mieli trochę węższe, to będą działały idealnie. Dobra, więc ja po prostu dziękuję wam za oglądanie. Nie będę robił, sobie zrobię zdjęcie do miniaturki później, więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro. Tak, jutro. Jutro o godzinie 16:30 i właśnie wam powiem dokładnie, czy jak to jest właśnie z tym farmingiem, czy ja go będę po prostu sobie, znaczy testera modów, czy ja go skończę, bo wydaje mi się, że do 35 odcinków nagram, to jeszcze 3 odcinki i po prostu skończę tą serię. I to w sumie w tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się jutro, moi drodzy. Bye!